Tak jak obiecałam, tak też zrobiłam. Jeszcze jedno krótkie pytanie, tak lub nie. Przedmiot do wyboru. O, dziwne, dzisiaj będą moje ładne klamerki. <laughs> Pierwsza grupa, taki tulipan, widzicie? Żółty. Kolor może przekłamywać, ale to jest żółty. Tulipan różowy. Klamerki. Powiedzcie, że ładne są. I tulipan zielony. Dobra. Krótkie, tak lub nie. Pomyślcie sobie w głowie. Zadajcie sobie pytanie, a ja będę odpowiadała. Zacznę od żółtej. Pierwszej żółtej klamerki. Moją ulubioną talią. Tak lub nie. Gwiazda. Czwórka buław. As buław. Tak, tak. Żółty tulipan to po prostu wymiata. Tak. Jeżeli zadałeś sobie pytanie tak lub nie, to tak. Żółty tulipan wyjdzie z takiej formy marzeniowej i to się zacznie sprawdzać, spełniać. Dobra, teraz tulipanek różowy. Tak lub nie. Cesarz. Król monet. Piątka buław. Tutaj też tak, aczkolwiek myślę, trzeba będzie poczekać na to tak. Tak? To tak nastąpi, ale no nie tak szybko.
Tutaj jakby coś było zależne od mężczyzny, albo dwóch mężczyzn się o coś pokłóciło, tak? Albo trzeba będzie właśnie o coś zawalczyć. Ciekawe czytanie. Tak, ale nie szybko, nie łatwo, nieprzyjemnie. O. Tak jak w jedynce. Jedynka miała piękne, szybkie takie, tak. A tutaj coś będzie, na coś trzeba będzie i przede wszystkim i poczekać, i może trochę zawalczyć o coś. Jeżeli pytamy o pracę na przykład, to trzeba będzie się wykazać. Jeżeli pytamy o związek, to może pojawić, bo tam są dwie osoby, to były dwie osoby, czyli tutaj może trzeba będzie zawalczyć o tego partnera lub partnerkę, tak? No i się naprawdę zastanowić, czy tego chcemy w tym wisielcu, czy w ogóle chcemy walczyć o coś. Dobra, teraz ten piękny zielony. <laughs> Piękny, nie? Są śmieszne. No karta leci. Zobaczymy zielonego tulipanka. Zabieram się za jakieś dłuższe czytanie, ale z racji pracy, szkoły, wszystkiego naraz, to tak przeprowadzki, tak ciężko. Dobra, lecimy z zielonym tulipankiem. Tak czy nie? Paź buław. Bardzo. As kielichów, tak. I paź mieczy. Tak, tak. Tutaj do sprawy podejść zupełnie inną energią, taką młodzieńczą, taką nową energią. Jeżeli chcecie dostać to, czego chcecie, to jest ku temu olbrzymia szansa, bo jest paź buław, as kielichów i paź mieczy. Ale trzeba będzie zmienić jakby front myślenia, działania, tak? Nowe pomysły w to wdrożyć. Tutaj nie ma walki o coś, tak? Tak jak było w dwójeczce. Tutaj jest po prostu jakieś nowe pomysły wdrożyć, żeby Wam się ten projekt udał. Ale jak najbardziej na tak, as kielichów daje dużo fajnych możliwości. Tak samo jak paź buław wchodzi w nową energię, taką intensywną, tak? Taką z nowymi pomysłami, z takimi, takie wewnętrzne dziecko też się może wasze otworzyć. Tak, dziękuję Państwu. Dziękuję, że ze mną jesteście. Proszę o lajki, subskrypcje. To będzie dla mnie naprawdę duża przyjemność.
Prowadzić. W ogóle cieszę się, że podjęłam te kroki i zaczęłam prowadzić ten mój kanał. Mimo że mam stres, naprawdę wielki. Nie zdajecie sobie sprawy. Buziaki kochani, papa, do miłego.